Natomiast aktorka grająca główną postać, mamę Paddingtona, faktycznie od razu dała nam wyraźnie do zrozumienia, co tutaj się odwali. Zresztą, tak jak powiedziałem, i w trailerze, i w zapowiedziach jest powiedziane, co tu się odwali. Nie jest to w żaden sposób tajemnicą, bo to w ogóle nie jest ani twist, ani tajemnica tego filmu, jest to główne założenie tego filmu. Ale fakt, no, nikt o zdrowych zmysłach pod jej opiekę nie oddałby żadnych dzieci. Poza tym, jak można oddawać ślepe dziecko w adopcji do kobiety, która ma otwarty basen w ogródku? Poza tym, jak ktoś pisze syf, jak to ma w zwyczaju A24, to od razu sugeruje, że ta osoba może nie mieć większego pojęcia o kinie. Kr4ju trzy gwiazdki, pies z kulawą nogą by się nie zainteresował tym filmem, gdyby wcześniej jego twórcy nie odnieśli względnego sukcesu. Horror do pominięcia. I tutaj jest trochę prawdy. Tym filmem świat zainteresował się dlatego, że bracia Philippou odnieśli sukces, wydając Mów do mnie rok czy 2 lata temu. I na pewno tak dużego rozgłosu albo tak dużo ludzi by nie komentowało w ogóle tego filmu, gdyby nie był to drugi film braci Philippou.